Pożyczka konsolidacyjna w aplikacji I K O. W aplikacji I K O przejdź do oferty i wybierz Pożyczka konsolidacyjna. Udziel nam zgody na dostęp do informacji o Twoich zobowiązaniach w BIK-u. Pobieramy informacje o Twoich kredytach. Wyświetlimy Ci listę kredytów. Wybierz te, które chcesz u nas skonsolidować. Jeśli potrzebujesz dodatkowych pieniędzy, wpisz kwotę i okres spłaty. Przeczytaj oświadczenia i zaakceptuj je. Wpisz numery kont do spłaty konsolidowanych kredytów. Upewnij się, czy podany numer jest prawidłowy i zgodny z umową. Przygotowujemy dla Ciebie ofertę. Przeczytaj szczegóły na podsumowaniu i zaakceptuj dokumenty. Zatwierdź umowę pożyczki kodem S M S i gotowe. Przekazaliśmy pieniądze na spłatę kredytów na wskazane konta, a dodatkową gotówkę na Twoje konto.
P K O Bank Polski. Dzień dobry.